Bierz mnie.
Chuja.
No nie.
O, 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 działa, działa, wszystko działa, ja pierdolę.
To jeszcze raz, jak flesza nie ma. Kończymy skurwysyna, żeby wyszedł z gry.
No wiesz, on ma pula, kurwa, za chwilę będziemy miał trójkę, będzie miał pula.
Chuj w tego pula.
Pula, pula.
Chuj w tego pula.
Pula, pula.
Nie zdoła się wzbogacić, kurwa. Ważne, żeby się cofał co chwilę.
Zajebał ją. No idę.
Teraz jest pulek do dupy, wiesz?
Jak spróbujesz się w niego wbić, to kurwa i tak zabijamy.
Ja wiem. Te... Chujowo.
Kurwa.
Pula nie zużył, kurwa, śmieć.
Sylas.
Ile? Profit!
No Sylas tu jest.
What's on the horizon today?
Pierdolnie, on jest bez pula.
Go wherever the wind carries you.
What have we?
Sylas tu jest, kurwa, co ci mam zrobić? Nie ma W, nie ma E, nie ma E.
We are done.
Nara, kurwo.
Hit. Teraz ten już ma pula, kurwa, więc chuj.
Hello there, matey.
Cofa na swoje miejsce.
Thanks for visiting.
Nie mów mi, co mam robić.
Elo.
Ale już nie gramy jak coś.
Elo.
Co kurwa nie gramy?
No jak sobie znikasz, kurwa, na półtora godziny, to tak kurwa jest.
Półtora godziny, ty jesteś pierdolnięty?
No kurwa.
Nie, to ty jesteś pierdolnięty.
Nie no, akurat to ty jesteś pierdolnięty.
Jakie minut dwadzieścia minut nie było, pół godziny.
Ile kurwa? To ty...
Kurwa, jakby dwie gry zagrać. Kurwa, jeszcze graliśmy te randomy, kurwa, sobie.
<laughs>
Ja pierdolę.
No, dwie gry już zagraliśmy.
Co za śmieci pierdolony, teraz trzecią gramy.
Żartujesz. Serio?
Serio, kurwa?
Przecież ja byłem tylko w sklepie.
<laughs> O kurwa w innym państwie, cwelu pierdolony.
Slow mu na łeb wjechał, kurwa.
To nie gramy w... No to mam piątkę przecież na flexy.
No Maxon gra teraz.
A flexy ma, Max ma piątkę.
<laughs> No ma piątkę. Ma drugiego niestety.
Ty, a cygan grasz w rankedę?
Jak ja kurwa statki gram?
Ty kurwa statki debilu.
Trzy statki.
Normalnie kurwa idiota.
Aha. Idiota.
To chuj ci w pizdę dziwko jebana szmato.
Dziwko szmato, dobra.
Ziomek zjebał i został czeka.
Chujodowy. Nie gryź w G T A, chuj wam w dupę.
Okolo.
Tfu! Chuj wam w pizdę, w pizdę, w pizdę, w pizdę.
Do pizdy sobie naplej. Napluj sobie pizdę.
A, ty nie byłeś w sklepie, kurwa. Byś się upierdolić, kurwa.
Byłem kurwa w sklepie. No dobrze, to też.
No trochę się ujebał, kurwa.
Haha. To już wszystko wiadomo, kurwa.
Powiem, że nie, kurwa.
Nie powiem, że nie, no nie powiem, że nie.
O, statek, statek!
Nie powiem, że nie, kurwa, było zajebiście.
I kościół, kurwa, pierdolę się nie.
Zamknij dupę.
Weź zamknij kurwa dupę.
Zamknij pizdę pierdolę jebany.
Kto?
Kto?
Dobra.
Kto? Co? Co?
Mhm, no dobra, no dobra.
Co? Co? Aha, peciora, peciora, okej, okej.
Ok, spoko, nie wnikam.
Kurwa, matkę wzywam.
Co?
Co?
O, ok.
Co? Co? Co mówi?
E!
Ok, spoko.
Co?
Dawid!
Aha, okej.
Dawid!
Co? No nie ma mnie tam, kurwa.
Pierdolę się!
To a może Green Hell?
Ale co ty robisz?
Ja mam ulta, kurwa.
To załatw...
Ty się wpierdalasz, ja ulta ładuję na ciebie.
Nie wiem, ja bym mógł zagrać.
Pytam się Maxona, albo kurwa.
No to jedź tam.
Maxon gra w ligę teraz.
Już mogę.
No to chuj mu w pizdę, to nie gramy.
Ale jakiś ten W W czy coś.
Kurwa zjebałem.
No ty, ty jesteś taki, kurwa, mistrz, kurwa.
O. Ale ty jesteś kasztan, kurwa, jebany, miałeś szybki kurwa.
Może gramy w Grounded?
Co jest?
Max.
Gramy w Grounded?
Tak grałem, kurwa.
W co kurwa?
To
Kogo?
<laughs> Gramy w Grounded, chłopacy.
gram Xboxa. Zresztą mieliśmy grać w Ginhela, kurwa, i kurwa się nie chce, kurwy.
Ja mogę.
O.
A, ty to spierdalaj, kurwa,
W Grounded?
To
śmieciu jebany.
Ale o chuj ci kurwa zjebie chodzi jebany, przecież kończy kurwa właśnie na
dawaj w Green Hella gramy.
O, ktoś tu...
powiedziałem, że jak będzie kurwa...
A przejebałeś? A przejebałeś?
No przepierdalam kurwa, chłop, chłop przegrał Akali...
Haha! Słychać, słychać, słychać.
Chłop przegrał Akali na Zaka na midzie,
<laughs>
O, mat, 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 mat.
zrobił zero dziewięć.
Zak jest broken.
Nie jestem, a tylko się tłumaczę kurwa, to jakiś zjeb mi coś mówi kurwa, że...
Mad Max?
Zjeb chodzi lemka, tak?
Coś mówi. No.
Gramy zaraz w tego Green Hella?
Nie tak powiedziałeś, kurwa, śmieciu?
No tak, ja bym Ginhela zagrał.
Do jego tak powiedziałeś?
Tak.
To